Hej jogi, mam na imię Wiktoria, a to jest poranna praktyka, która wprowadzi Cię w stan pozytywnych wibracji. Do jej wykonania mogą przydać się dwa bloki oraz kocyk. Zanim wskoczysz na matę, nie zapomnij, jeśli jeszcze tego nie robisz, koniecznie zostawić subskrypcję i kliknąć w dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z nowymi filmami na kanale. Widzimy się za chwilę na macie. Praktykę zaczniemy sobie na stojąco w pozycji góry. Stań ze stopami na szerokość bioder, chyba że wolisz tradycyjną wersję pozycji, wtedy stopy razem, natomiast w tej wersji mamy trochę mniej równowagi. Ja wybieram tą ze stopami na szerokość bioder, ręce wzdłuż ciała, dłonie skierowane w przód, kciuki lekko w tył, zamykamy oczy. Skieruj swoją uwagę na oddech, weź kilka długich, spokojnych wdechów i wydechów przez nos. Poczuj, jak na wdechu klatka piersiowa rośnie, barki rozchodzą się na boki, przepona się unosi, a z wydechem jak ciało lekko się kurczy, staje się trochę cięższe, ale bardziej rozluźnione. Jeszcze jeden spokojny oddech. Oczy możesz pozostawić zamknięte, przybliż brodę do mostka i zacznij robić okręgi, w którą stronę chcesz. Całym karkiem. Jeżeli w którymś miejscu poczujesz więcej spięcia, więcej bólu, możesz zostać na cały jeden oddech. I zmień kierunek. Kontynuuj spokojny, długi oddech. I jeszcze jeden. Zatrzymaj się w centrum, powoli otwórz oczy, rozluźnij ręce, kilka dużych okręgów całą obręczą barkową. Zaangażuj łopatki, zaangażuj barki, obojczyki i mięśnie brzucha. I w drugą stronę. I odkręć barki w tył, zostaw je luźno w dole. Zanim przejdziemy dalej, wykonamy sobie oddech radości, który podniesie trochę poziom naszych endorfin i zenergetyzuje całe ciało i głowę. Oddech polega na tym, że bierzemy trzy małe wdechy. Pierwszy z dołu brzucha, z dołu przepony, później ze środka, a, sam, a ostatni z samej góry naszych płuc, a wydech robimy przez usta głośno, schodząc do skłonu. Najpierw pokażę, jak to wygląda, a za chwilę zrobimy razem. Wdech, wdech, wdech.
Ok, dokładnie tak. Trzy wdechy i jeden głośny wydech. Można dodać okrzyk ha, jak przystało na wojownika. Wdech, wdech, wdech. Wdech, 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 wydech, wdech, wdech, wdech i wydech. Mocno otwieraj klatkę piersiową, mocno otwieraj barki, stabilnie na nogach, brzuch aktywny. Jeszcze trzy. Dwa. I ostatni. Na wdechu wychodzimy w górę, przeciągamy całe ciało. Z wydechem ręce na wysokość serca, zamknij oczy. Uspokój oddech, zaobserwuj, jak czuje się teraz ciało. Jeszcze jeden oddech. I długi wydech przez usta. Barki luźno. Ok. Otwórz oczy, przejdź na początek maty. Na wdechu wyciągnij ręce w górę, dodaj lekkie wygięcie, napnij pośladki, palce w tył. Z wydechem ugnij kolana i luźno zejdź do skłonu. Przytul brodę lekko do mostka, wydłuż tył nóg, skieruj, kierując kość ogonową wysoko w górę do sufitu. Jeszcze jeden oddech. Na wdechu odepchnij się od maty lub od goleni, połowa. Z wydechem zejdziemy do jogicznego przysiadu. Rozstaw stopy szerzej niż biodra, palce niech rozejdą się lekko do boku. Przenosimy pośladki nisko w dół, ręce na wysokość serca, łokcie odpychają kolana na boki. Jeżeli ta pozycja jest niewygodna, bo pięty idą w górę, mamy kilka opcji, możemy podwinąć sobie matę, zagiąć ją w ten sposób, wtedy pięta jest wyżej, jest łatwiej utrzymać się w pozycji. Jeśli mamy cieniutką matę, możemy sobie użyć do tego koca i też będzie ok. W pozycji możemy się trochę poruszać z boku na bok, z jednej nogi na drugą, ale bardzo delikatnie. Spokojny oddech, serce w górę, klatka piersiowa w górę, pośladki aktywne, nie wisimy całkowicie luźno w tej pozycji jak małpka. Chcemy też czuć, oprócz rozciągania, że mięśnie się wzmacniają. Jeszcze dwa oddechy. Jeżeli tracisz równowagę, możesz wyciągnąć ręce w przód albo zostać trochę wyżej. Wtedy mocniej popracują pośladki, ale pozycja będzie bardziej techniczna. Jeszcze jeden oddech i długi wydech. Na następnym wdechu zaplatamy ręce w koszyczek, odwracamy koszyczek wnętrzem przed siebie i wychodzimy wysoko w górę, przeciągamy się lekko w tył, a następnie na lewą stronę biodra na prawo. Jeden cały oddech tutaj, brzuch napięty, zerkamy w górę, barki w tył, klatka w przód i z wydechem schodzimy w dół.
I druga strona, na wdechu ręce w koszyczek w przód. Najpierw przeciągamy się w tył, pośladki napięte, z wydechem prawa strona, jeden cały oddech. Weźmy wdech. I z wydechem malasana, jogiczny przysiad. Schodzimy nisko w dół. Ostatnie dwa oddechy tutaj, serce w górę. Jeszcze jeden. I długi wydech. Wyciągnij teraz ręce na wdechu w przód, wysadź pośladki w górę, wracamy do skłonu. Kocyk na razie nie będzie nam potrzebny. Stań stop-, stopami z powrotem na szerokość bioder. Na wdechu jeszcze raz połowa, plecy proste, nogi proste, kość ogonowa w górę. Z wydechem pogłębiamy skłon. Kolejny wdech, odstawiamy prawą stopę w tył, ręce przestawiamy do środka, tak jak do pozycji jaszczurki. Lewa stopa wychodzi do boku, pobujajmy ciałem w przód i w tył, biodrami w zasadzie w górę i w dół, po to, żeby znaleźć trochę więcej miejsca w prawym biodrze, w prawej nodze, w naszej miednicy. Utrzymuj spokojny oddech. Jeśli tego miejsca pojawi się więcej, opuszczamy kolano w dół na matę. Następnie lewą rękę odkładamy na lewe kolano, napinamy palce u stopy w górę do kolana i przenosimy ciężar ciała, przenosimy w stopę, w sumie nogę na lewą krawędź. Odpychamy kolano na lewo, klatka piersiowa w górę, bark w tył. Jeżeli ta pozycja jest za ciężka, możemy zostać tutaj, tylko delikatnie otwierając klatkę, tylko delikatnie przenosząc ciężar ciała do boku, a jeśli w ogóle pozycja nie jest osiągalna, zostajemy w klasycznej wersji jaszczurki. Też to biodro pięknie się otworzy. Jeszcze jeden oddech. Na wdech wracamy do pozycji wyjściowej, opieramy ręce mocno na macie, odrywamy kolano od maty i przechodzimy do psa z głową w dół. Tutaj możemy od razu pospacerować, przybliżając raz jedną, raz drugą nogę do klatki piersiowej. Odepchnijmy się mocno od maty. Jeszcze jeden oddech. Na wdechu wspinamy się na palce. Z wydechem obie pięty przybliżamy do maty. Jeden cały oddech statycznie w pozycji. Jeśli czujesz, że zaczynasz się zaokrąglać, zostaw kolana ugięte, a pięty lekko w górze.
Na wdechu wspinamy się na palce, jeszcze raz pięty w górę, uginamy nogi w kolana i idziemy, w kolanach i idziemy w przód. Do skłonu na wdechu połowa. Z wydechem pogłębiamy skłon, druga strona. Przestawiamy lewą stopę w tył, dłonie kierujemy do środka, a prawą stopę odprowadzamy lekko do boku, tak jak do pozycji jaszczurki. Kilka razy biodrami w przód i w tył, w górę i w dół. I za którymś razem opuszczamy kolano luźno w dół na matę. Zostajemy na lewej ręce, prawą dłoń przekładamy na prawe kolano, napinamy palce u stopy i ciężar prawej nogi przekładamy na zewnętrzną krawędź, odpychamy kolano do boku, klatka piersiowa w górę, a bark lekko w tył. Tutaj jeszcze dwa oddechy. Tak jak przedtem, jeśli jest za ciężko, zostajemy w klasycznej wersji jaszczurki albo odpychamy się tylko delikatnie. Biodra podwinięte, tak jak w pozycji kota, nie puszczamy ich luźno. Na wdechu delikatnie wracamy do pozycji wyjściowej. Podwijamy palce u stóp, wbijamy je w matę, kolano w górę i jeszcze raz pies z głową w dół. Znowu możesz pospacerować, jeśli potrzebujesz. Na następnym wdechu obie pięty w górę, uginamy nogi w kolanach, patrzymy w przód i idziemy w przód. Na wdechu połowa. Z wydechem skłon, zostaniemy tutaj chwilę dłużej. Jeśli potrzebujesz, możesz podłożyć pod ręce bloki. Jeśli nie dosięgasz do maty, będą w tym momencie przydatne. Jeśli nie masz bloków, złap za jakąś małą pufę, za książki, za cokolwiek, co sprawi, że ręce będą stabilnie odłożone na macie. Na następnym wdechu przekładamy lewą stopę za prawą, obie nogi lekko ugięte w kolanach, a następnie przekręcamy klatkę piersiową na prawą stronę, czyli w kierunku naszej lewej stopy. Zostajemy tutaj jeszcze na dwa oddechy. Brodę lekko przybliżamy do mostka, lewą nogę wydłużamy, kierujemy biodro w górę. Jeszcze jeden oddech. Na wdechu wracamy do centrum i przekładamy teraz lewą stopę górą nad prawą. Ok. Przekręcamy się do prawej stopy na lewą stronę, wydłużamy prawe biodro, kierujemy je w górę i trzy oddechy tutaj. Przybliżamy brodę lekko do mostka, kolana zostają leciutko ugięte. I jeszcze dwa.
I jeszcze jeden w skłonie na wdechu klatka piersiowa podnosi nas w górę, a z wydechem próbujemy zejść trochę niżej. Na wdechu przekręcamy się do centrum, rozluźniamy obie nogi. Zostajemy tutaj na jeden oddech. Na wdechu przekładamy ręce w przód, stabilnie. Tak jak mówiłam, jeśli nie dosięgamy do maty, bloki, pufa, cokolwiek, ale musi być stabilne. Opieramy ciężar ciała na dłoniach, zaciskamy palce na macie, tak żeby ciężar ciała nie był tylko na nadgarstkach. Na wdechu wspinamy się na palce, pięty idą w górę, ciężar ciała w przód. Z wydechem opuszczamy stopy w dół. Na wdechu jeszcze raz w górę, pięty wysoko, brzuch napięty. Z wydechem opuszczamy ciężar ciała w dół jeszcze trzy razy. Na wdechu wspinamy się mocno, w górę na palce, z wydechem dół. Jeszcze raz w górę, z wydechem dół. I ostatni raz. Ciężar ciała mocno na dłoni, biodra w górę, dół brzucha napięty. Z wydechem schodzimy w dół, do kucnięcia, pięty w górę, jak najwyżej damy radę, wspinamy się na palce, dłonie wyciągamy albo w przód, jeśli tracimy równowagę, zostawiamy na macie, albo jeśli mamy dzisiaj więcej równowagi, w tył. Spróbuj skierować mały palec w tył, kciuk w tył. Wzrok w jednym punkcie, jeszcze jeden oddech. Długi wydech. Na wdechu dotknij kostek albo maty, stabilne krzesełko. Ręce w górę, dół brzucha napięty, kolana w jednej linii ze stopami. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem podnosimy prawą stopę lekko w górę i jak najdelikatniej przekładamy ją w tył do wysokiego wypadu. Szukamy równowagi. Nogę z tyłu możemy lekko ugiąć. Podwijamy miednicę, pracujemy pośladkami, pracujemy dołem brzucha. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem przekładamy lewą rękę na prawe udo, jeśli nie dosięgamy, na pośladek. Prawa dłoń wyciągnięta w górę, wdech tutaj. Z wydechem opuszczamy kolano nisko w dół. Na wdechu prostujemy i z wydechem idziemy nisko. Trzymaj żebra napięte, brzuch napięty. Na wdechu w górę i z wydechem schodzimy ostatni raz nisko w dół, zostawiamy kolano na macie. Lewa ręka w górę. Jeżeli mamy wrażliwe kolana, podkładamy sobie kocyk. Wdech. Z wydechem ręce w dół na matę albo na bloki. Pół szpagat, napinamy palce u stopy w kierunku kolana. Nie musimy doprostowywać nogi. Na wdechu odpychamy się od maty, przeciągamy klatkę piersiową. Z wydechem przybliżamy brodę do mostka, delikatny skłon, jeden cały oddech.
Na wdechu odpychamy się, odstawiamy lewą rękę do środka, stabilnie na macie, prawa dłoń wysoko w górę. Jeszcze dwa oddechy, miednica napięta, wzrok w jednym punkcie. Jeszcze jeden. I z wydechem opuść prawą rękę w dół na matę. Druga strona, przekładamy prawą rękę albo w miejsce lewej, albo jeśli czujemy się bardziej stabilnie, za lewą stopę. Odstawiamy lewą rękę w górę. Biodra mocne, brzuch mocny, wzrok w jednym punkcie. Jeszcze jeden oddech. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem przechodzimy w przód do deski. Z deski opuszczamy kolana w dół, kość ogonowa w górę, osiem punktów podparcia, klatka piersiowa, broda do maty. Na wdechu pies z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. Kolejny wdech, pięty w górę, uginamy nogi w kolanach, idziemy w przód. Wdech połowa, z wydechem skłon. Na wdechu przekładamy ręce w przód, na matę stabilnie, jeśli nie na matę, na bloki, na cokolwiek, ale stabilnie. Na wdechu pięty w górę, ciężar ciała na ręce. Z wydechem schodzimy w dół. Jeszcze cztery. Wdech, ręce, stopy w górę i z wydechem na matę. Jeszcze trzy. Na wdechu pięty w górę, wspinamy się na palce, ciężar ciała na rękach. Wydech w dół. Jeszcze dwa. Wdech, stopy w górę i z wydechem dół. I ostatni raz. Wdech, pięty w górę i z wydechem schodzimy w dół. Jeszcze raz kucnięcie. Pięty wysoko w górę. Wspinamy się na palce. Ręce w górę, wzrok w jednym punkcie. Brzuch napięty. Mały palec lekko w tył. Jeszcze jeden wdech, z wydechem dotykamy kostek albo maty. Na wdechu krzesełko. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem lewa stopa idzie w górę i jak najdelikatniej przekładamy ją w tył do wysokiego wypadu. Szukamy centrum, szukamy stabilnej pozycji. Jeśli przechylamy się w przód, uginamy nogę z tyłu, mocno podwijamy pośladki, napinamy dół brzucha. Z wydechem prawa ręka ląduje na lewym udzie z tyłu, jeśli nie dosięgamy, na pośladkach. Bierzemy wdech w górze, z wydechem jak najdelikatniej schodzimy kolanem w dół. Na wdechu góra i z wydechem w dół. Jeszcze raz, na wdechu góra, z wydechem schodzimy w dół, zostajemy tutaj. Wdech, obie ręce w górę, z wydechem możemy złapać za bloki, odłożyć ręce na blokach, pół szpagat. Stopa napięta w kierunku kolana, nie musimy doprostowywać nogi. Na wdechu, tak jakby połowa, przeciągamy klatkę piersiową, plecy, z wydechem skłon.
Kolejny wdech. Wychodzimy w górę, przekładamy prawą dłoń do środka, stabilnie nadgarstek pod barkiem, lewa ręka w górę. Biodra napięte, brzuch napięty. Nie zapominamy o palcach u stopy, skierowane flex w kierunku kolana. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem lewa dłoń zamienia się z prawą, albo jeśli czujemy się bardzo pewnie, przekładamy lewą dłoń za prawą nogę. Prawa ręka w górę. Jeszcze jeden wdech, mocno napięte biodra i brzuch. Z wydechem schodzimy w dół i przechodzimy do deski. Z deski opuszczamy z wydechem kolana w dół i schodzimy do ośmiu punktów podparcia. Kość ogonowa w górę, barki mocno w tył, mostek, broda do maty. Na wdechu stopy płasko, pies z głową w górę, barki w tył. Z wydechem pies z głową w dół. Weźmy wdech przez nos i głośny wydech przez usta. Jeszcze jeden wdech przez nos, już normalny wydech też przez nos. I jeszcze jeden ostatni wdech w psie z głową w dół, mocno odepchnij się od maty, kość w górę, kość ogonowa w górę. I z wydechem opuszczamy kolana w dół i siadamy na piętach. Stąd od razu przekładamy pośladki na matę. Siadamy na środku, prostujemy nogi. Na wdechu klatka piersiowa w górę, z wydechem odpychamy się mocno od maty, przenosimy nogi daleko za głowę do pozycji pługa. Jeżeli to jest za dużo, zostaw po prostu nogi w górę. Nie musisz podnosić pośladków. Bierzemy wdech, z wydechem jak najdelikatniej wracamy do siadu. Wdech i z wydechem delikatnie skłon. Na wdechu wychodzimy w górę, od razu przenośmy ciężar ciała w tył do pozycji pługa. Z wydechem jak najdelikatniej kręg po kręgu wracamy. Wdech, prostujemy plecy. Z wydechem skłon. Jeszcze raz na wdechu prostujemy plecy. Z wydechem pozycja pługa. Bierzemy wdech. I z wydechem ostatni raz idziemy w górę. Wdech. I wydech, skłon. Trzy oddechy.
Jeszcze jeden. Staraj się nie zaokrąglać mocno dołu pleców. Niech ten skłon przede wszystkim wychodzi z biodra, tak jak w pozycji psa z głową w dół na przykład. Najpierw miednica wykonuje ruch. Na wdechu wychodzimy w górę. I ostatni raz pozycja pługa też na trzy oddechy. Jeżeli ciężko jest Ci utrzymać wyprostowane nogi, możesz puścić je ugięte luźno w dół. Jeżeli chcesz pogłębić pozycję, przenieś ciężar ciała mocniej na palce u stóp, pięty skieruj bardziej w tył. Jeżeli chcesz, możesz podpierać się rękami. Jeszcze jeden oddech. Weź wdech i z wydechem delikatnie odłóż ciało do całkowitego leżenia. Skieruj wnętrza dłoni w górę, do sufitu, niech stopy rozejdą się na boki. Weź kilka spokojnych wdechów i wydechów. I jeśli chcesz, możesz teraz zatrzymać filmik i zostać w pozycji nieboszczyka tak długo, jak tego potrzebujesz, żeby zregenerować ciało, przygotować się na cały dzień. Albo jeśli nie masz czasu albo ochoty, przejdź teraz delikatnie do pozycji siadu. Najpierw przekręć się na któryś z boków. Nie wchodź z mięśni brzucha, daj już sobie chwilę relaksu, siądź wygodnie, odciągnij delikatnie pośladki na boki, żeby czuć guzy kulszowe, kości pośladkowe. Wyprostuj plecy, wyprostuj klatkę piersiową i zamknij oczy. Zatrzymajmy się tutaj jeszcze na dosłownie kilka oddechów. Uspokój oddech, jeśli gdzieś po drodze się zgubił, skieruj go z powrotem w dół, do brzucha, do przepony. Staraj się oddychać przez nos. Pomyśl sobie, co dzisiaj dobrego cię czeka, co dzisiaj dobrego dla siebie zrobisz, nawet jeżeli czekają cię dzisiaj trudne rzeczy, coś, za czym nie przepadasz, na pewno są też pozytywne strony tego dnia, będą też pozytywne strony tego dnia i na nich postaraj się teraz skupić. Z kolejnym wdechem przyciągnijmy barki mocno do uszu, tak jakbyśmy chcieli napiąć całe ciało, schować się między barkami i z wydechem przez usta rozluźniamy całkowicie. Wspaniale. Upewnijmy się, że oddech jest spokojny, że umysł jest spokojny i utrzymując ten stan, utrzymując świadomość, że w każdym momencie możemy powrócić do takiego spokojnego oddechu, do jakichś łagodnych ćwiczeń rozluźniających, relaksujących. Otwórzmy oczy. Dziękuję za wspólną praktykę. Życzę Ci wspaniałego dnia. Namaste.